W tym filmie pokażę Ci, jak możesz zablokować kogoś na swoim iPhonie. Jeśli okaże się to dla Ciebie pomocne, rozważ subskrypcję i zostawienie polubienia. Jeśli ktoś nie przestaje do Ciebie dzwonić lub wysyłać wiadomości i chcesz go zablokować, zobaczmy, jak to zrobić. Najpierw musisz otworzyć ikonę telefonu na iPhonie i przejść do kontaktu, którego chcesz zablokować. Możesz to zrobić z zakładki Ostatnie, gdzie pojawiają się ostatnie połączenia, lub z listy kontaktów, to bez różnicy. Następnie naciśnij ikonę i, która znajduje się po prawej stronie kontaktu. Potem przewiń w dół i jak widzisz, ostatnia opcja to Zablokuj kontakt, ta właśnie tutaj. Naciśnij ją, a następnie wybierz czerwony przycisk Zablokuj kontakt. Gotowe, osoba została zablokowana i nie może już do ciebie dzwonić ani wysyłać wiadomości. Jeśli jednak problem polega na tym, że ktoś wysyła ci wiadomości i chcesz go zablokować stamtąd, nie ma problemu. Otwórz aplikację wiadomości na swoim iPhonie i naciśnij rozmowę z osobą, którą chcesz zablokować. Na przykład tę tutaj. Dotknij jej nazwy u góry, a następnie, jak widzisz, tutaj również pojawia się opcja Zablokuj kontakt. Zrób to samo, naciśnij, a potem ponownie dotknij czerwonego napisu, aby potwierdzić zablokowanie. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny i do zobaczenia w następnym.